Dzień dobry, szczęść Boże, Słowobudzik. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie szesnastego listopada. Piękne słowo dziś, o którym uwielbiam mówić, więc się będę musiał pilnować, żeby nie za długo. O czym będzie? O tym, że miłosierdzie nawraca. A jakie Słowo Boże? No to serdecznie zapraszam. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto, a pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, któż to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali, do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Zacheusz, nie dość, że celnik, więc nielubiany, skorumpowany, bo, bo, bo taki był system w Cesarstwie Rzymskim. Celnik był od zbierania daniny na rzecz cesarstwa. Do tego był jeszcze zwierzchnikiem celników, był bardzo bogaty. Ale próbując sobie wyobrazić taką osobę, to był człowiek, który na pewno jest w różnych układach, ale ostatecznie jest samotny. Bo tam, gdzie są układy, tam nie ma naturalności, tam nie ma zaufania. W układzie albo jesteś, albo nie jesteś. W układzie liczysz się do czasu, kiedy pasujesz do układu, kiedy też coś możesz dla układu zrobić, a jak nie jesteś, no to już cię nie ma, tak? Więc to nie jest człowiek, który ma pokój. To jest człowiek bardzo mocno zakorzeniony w świecie i to jeszcze takim świecie upapranym grzechem.
Możemy powiedzieć do tego, może mieć kompleksy, był niskiego wzrostu, nie może wszystkiego zobaczyć, jakoś to niewątpliwie go też dotykało. No jest w nim jakaś ciekawość, chce zobaczyć, coś się dzieje, może jakaś rozrywka w życiu, tak? No bo dzień za dniem, pieniądze za pieniędzmi, dzieje się coś nowego. Jak wielkie jest jego zaskoczenie, kiedy Jezus mówi: Zacheuszu, chcę przyjść do ciebie w gościnę. Do mnie, do ciebie. Przyjął Jezusa najlepiej jak mógł, rozradowany. Nagle ten dzień stał się dniem, który jest zupełnie innym niż pozostałe. Nowe myśli, nowe okoliczności, nowi ludzie, cała nowa sytuacja. Zauważmy, że w tej Ewangelii, w tej scenie Jezus nie mówi: Zacheuszu, musisz się nawrócić, jesteś grzesznikiem, idziesz złą drogą. Chcę pójść do ciebie. Jezus siedzi za stołem, Zacheusz znika yy, i zaczyna dawać pieniądze ludziom i mówi: yy, Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Ilekroć czytam ten tekst, sobie myślę, yy, co ci ludzie, którzy dostali te pieniądze, mówili, myśleli o Zacheuszu. Jeśli wcześniej mówili złe rzeczy, teraz mówią dobre rzeczy, ale nie dlatego, że dostali kasę, ale widzą, coś się stało w tym człowieku, to jest inny Zacheusz. Jezus nie powiedział mu żadnego słowa krytycznego. Jezus go po prostu przyjął. Jezus do niego przyszedł. Jezus do niego się zbliżył. Jezus okazał mu miłosierdzie i miłosierdzie przemieniło Zacheusza, doprowadziło go do nawrócenia. I to jest, drodzy, droga Boga. To jest logika Boga. To jest jedyna droga dla Kościoła. To jest jedyna droga dla naszego życia. Nie nawracaj się, udowodnij, żeś się nawrócił, może okaże ci miłosierdzie. Najpierw miłosierdzie, bo miłosierdzie kruszy serce. Miłosierdzie zmienia patrzenie. Miłosierdzie daje nadzieję. To jest niesamowite. Ilekroć czytam ten fragment, on mnie po prostu porusza. I tak sobie zapisałem w moich notatkach z modlitwy. Spotkanie i miłosierdzie, tak? Nawrócenie, zadośćuczynienie. Oczywiście element nawrócenia jest istotny. Oczywiście zadośćuczynienie, naprawienie krzywd, yy, Nieraz konsekwencje, które trzeba nieść za złe postępowanie, oczywiście są czymś naturalnym. Tak, ale najpierw miłosierdzie i spotkanie z miłością, która przemienia. Chcemy, żeby Bóg taki był wobec nas, żeby tak działał wobec nas, żeby Jego miłosierdzie wciąż było wobec nas. Okazuj też miłosierdzie braciom i siostrom. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Życzę dobrego dnia. Posiedźcie przy tym słowie. To początek dziewiętnastego rozdziału Ewangelii Łukasza. Z Panem Bogiem.